Dzień dobry, ja jestem Gamerowy, a w dzisiejszym odcinku Undertale, Undertale kontynuujemy naszą przygodę. W poprzednim odcinku pokonaliśmy Mafet i po prostu sobie tu grę zapisałem, bo poszedłem poza nagrywkami do Snowdin kupić dużo przedmiotów leczących, ale jeżeli zapisałem sobie grę, mam nadzieję. Tak, zapisałem. O, stoi tu. Tutaj jesteś słodziutki, zawsze widziany w naszym zakładzie, ale zachowuj się przyzwoicie, łehehe. No dobra. Będę się zachowywał przyzwoicie. Mettaton. Jest to plakat prezentujący naj, najnowszy spektakl Mettatona. Okej. Nie no, Mettaton! Och, ten człowiek. Mettaton przyszedł. Czy to ona? Ma jedyna... Co? Czemu ten Mettaton jest taki dziwny? O co tu chodzi? Nie rozumiem tego. Miły mój, uciekać czas, gdyż nasz król rozdzieli nas. Ty, nawet to się rymuje. Ludzie chcą trzymać z dala, chociaż mi serce pęka. Wyślą cię. Co to? Nie, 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 nie. To, to mnie bije? Nie, to mnie nie bije. Do więzienia. Będzie źle, bo będziesz... Co? Mettaton jest tak dziwnym robotem. Przebrał się za jakąś księżniczkę. Moja rozpacz. Płacz, płacz, płacz. Jeszcze mnie uwięził i nie mogę nic zrobić. Tak smutny twój coś tam. Zbyt smutny. Zbyt smutny, gdyż wylądujesz w podziemnych lochach? Cóż, żegnaj. Co? O nie, coż mam uczynić? Z pewnością jej nie przeżyję. O nie, co to za zagadka?
Ej, a to nie jest ta zagadka, którą Papyrus miał? O, o nie, litują z kolorowymi kafelkami. Każdy ma swoją okrutną funkcję. Dla przykładu zielone wydają dźwięk, po czym walczy z potworem. Czerwone kafle, tak w sumie po co to tłumaczę? Czy, czy nie widzieliśmy tej zagadki setki pokoi temu? Dokładnie, pamiętasz wszystkie zasady, czyż nie? Świetnie. Dobra. Och, lepiej się pośpiesz. Bo jeśli nie przejdziesz trzydzieści sekund, zostaniesz spalony przez te miotacze ognia, ha, ha, ha. Szybko! Upadłeś w dół. Co? Ja nie mogę nigdzie iść. Super. Super. Umarłem. Nadchodzą płomienie. Zbliżają się. Już są tak blisko, o nie. W żadnej chwili. Robotyczny kaszel. Dryń. Alphys? Jest! Uważaj, uratuję cię. Pakowała się zaporę ogniową. O nie! Jak mogło się to stać? Znów pokonany przez genialną doktor Alphys. Mettaton jest dziwny. No dalej, poddaj się, Mettaton. Nigdy nie będziesz w stanie nas pokonać, ponieważ my działamy razem. Koniec twoich zagadek. Wracaj do domu i zostaw nas w spokoju. Zagadki? Koniec? Alphys, co ty wygadujesz? Zapomniałaś już, co robią zielone kafle? Robią dźwięk, po czym walczy z potworem. No więc ten potwór to ja. Co? Walka z Mettatonem! Mettaton, rzuć. Coś butem Mettatona, nic się nie stało. Koniec, skarbie, pożegnaj się. Twój telefon, lepiej odbierz. Hej, trochę kiepska sytuacja, ale nie martw się. Jest jeszcze jedna rzecz, którą zainstalowałam w twoim telefonie. Musisz ten... Widzisz ten żółty przycisk? Wy, wejdź w menu czyn i wejdź na telefon, wciśnij go. Żółć. Nacisnąłeś żółty przycisk. To koniec, skarbie, pożegnaj się. Co jest? A teraz wciśnij Z. <gasps> Mogę zastrzelić Mettatona? Pokonaliście mnie. Jak to się stało, że byłem silniejszy niż myślałem i P D i T D. Dryń. Chyba udało ci się opanować. Dobrze ci poszło. <clears throat> Dzięki. No dobra, dobra. Już. O, trochę czas. Więc e, w każdym razie jest już za ośrodkiem. My, ty, ty, skończmy to. No dobra. Jeju. Mettaton jest dziwny. Jak ja to niby miałem przejść w pięć, w trzydzieści sekund, przecież. Pan odchodzi. Nie no, mam przecież pełne. Winda to chyba nie tutaj, to chyba do góry. O, liścik. Hej. Przyjdź do podziemnej... Dobra. A ty co masz do powiedzenia, Sans? Hej. Słyszałem, że ponoć idziesz do rdzenia. Może byś najpierw skoczymy razem na obiad? Zajęty. Trudno, miłej zabawy. A, tu nie przejdę. Tu, tu przejdę. Ta, obczaj to. Okej. Kup. Tu nic nie ma. Gdzie ja muszę iść? Tutaj wejść do tego? Zapis gry. Relaksuję atmosfera hotelu wypełnia się determinacją. Chyba teraz to zakończymy. Tak, chyba w tym momencie to zakończymy. Tu Gamerowy. Ja się z wami żegnam. Pa!